No, witam Was serdecznie na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Dzisiaj będzie czytanie tygodniowe dla wszystkich znaków. Zobaczymy, od którego zaczniemy. Czytanie na tydzień od jedenastego do siedemnastego grudnia. To zaczynamy. Zobaczymy sobie teraz przekaz dla osób spod znaku byka. Energia przeszkadzająca dla Was, wspomagająca. O, rada. Kochani, jakaś zawziętość, e, czyjeś ego, jakaś zawziętość e, sprawia, że Wy stoicie dalej w miejscu. Nie zmieniacie nic. Nie zmieniacie nic, jesteście w klatce. Wasza, nie wiem, może i siła, może jest coś do zmiany, e, a wy sobie myślicie, jeszcze trochę dam radę, jeszcze trochę pociągnę, jeszcze trochę wytrzymam. I to wam, i to sprawia, że wy dalej tkwicie w miejscu, w tej klatce. Karta rada, co ciekawe, dziewiątka pentakli. E, idź po swoje szczęście. Może tutaj finansowo, zmień coś. Zmień coś finansowo. E, jest tutaj karta szczęśliwej niezależności, dostatku, więc y, po to powinieneś, drogi byku, sięgnąć, po to powinieneś iść. Czy to jest związek i powinniście być niezależnym singlem, dziewiątka pentakli? Praca? Co tutaj jest? Relacja? Że powinniście się odciąć? Jeżeli... Albo taka zawziętość jakaś. Może być i zawziętość, może czyjaś zawziętość, kochani, bo to nie musi być wasza energia, ale czyjaś zawziętość, czyjaś e- czyjeś ego, czyjaś siła nie pozwala wam ruszyć naprzód, a jest możliwość. Pomyślcie o sobie, pomyślcie o swojej niezależności.
I nowa, kochani, jeżeli faktycznie tu jest związek i to toksyczny związek, to długo się nie pocieszycie bycie singlem, ponieważ pokazuje nam się co? Król kielichów i szóstka kielichów. Albo ktoś z przeszłości do Was wróci. Osoba z przeszłości pojawi się w Waszym życiu. Może być, nie musi. E, albo po prostu ktoś naprawdę dojrzały emocjonalnie, kto będzie myślał bardzo stabilnie, ale i też o założeniu rodziny, o dzieciach, kto będzie chciał założyć dom, albo po prostu to będzie bratnia dusza. Szóstka kielichów czasami świadczy właśnie o takim połączeniu duchowym, o bratniej duszy. Jeżeli jesteście w związkach, to to też wygląda wspaniale. Jeżeli macie rodzinę, to wygląda to jeszcze lepiej. Jest skupienie się na dzieciach, jest skupienie się na rodzinie, jest skupienie się na partnerce, jest też jakby rozkwit miłości, jest powrót do przeszłości, do tych początków, do być może randkowania. Bardzo ładne karty, bardzo ładne. Tu mamy miłość, tu mamy spokój, tu mamy y, dobre rzeczy. To jest jako coś dobrego. Dobra, zobaczmy sobie te związki. Mhm. No i zobaczcie. Nowa współpraca, nowa praca, praca nad związkiem od nowa albo zupełnie od nowa praca, jako y, ósemka pentakli, czyli praca, budowanie czegoś od nowa, księżniczka pentakli, jest jakaś propozycja współpracy. I, i słuchajcie, no niezależnie czy jesteście singlem i ta nowa osoba przyjdzie, która będzie chciała z wami coś budować, coś tworzyć, wspólnie pracować nad związkiem, czy to już jest ten obecny partner, partnerka, którzy po prostu wyjdą, może to wy wyjdziecie z inicjatywą, ale oni będą chcieli współpracy, oni będą chcieli tworzyć z wami ten związek, więc wygląda to bardzo ładnie, bardzo ładnie, kochani. Jest praca. Jeżeli jesteście singlem i nie chcecie, nie macie ochoty, no to w tym momencie, słuchajcie, skupicie się na pracy i też na tym dobrze wyjdziecie. Mhm. Bo pojawią się nowe korzyści materialne. Dobra, kochani, zobaczmy sobie rodzina. O, Jest tutaj bardzo skupienie się, <laughs> bym powiedziała, na córce i synu. Nie musi być. Ale tak, jest praca, jest współpraca, jest miłość, jest harmonia, jest w relacjach, są propozycje, spotkania, mile spędzony czas. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Też skupienie właśnie na dzieciach, tej, na miłości, bądź rodzicach oczywiście, jeżeli wy jesteście dzieckiem, ale tutaj relacje rodzice-dzieci, czy partnerzy tacy, którzy mają własny dom, mieszkają wspólnie, wygląda bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Dobra, i jeszcze zobaczmy kwestie finansowe. Jest wybór. Jeżeli będziecie mieli mm, wybór coś nowego lub coś stabilnego, wybrałabym coś stabilnego albo coś, co daje jakąś większą pewność, coś, co ma ugruntowaną pozycję, coś, co ma y, jakieś wartości takie głębsze, moralne. Jeżeli zastanawiacie się, w którą stronę pójść, to raczej właśnie bym poszła za stabilizacją, za większym autorytetem, za większym doświadczeniem, za mądrością. Bo to może być różne w pracy, w projekt, coś, co musicie w pracy wykonać, albo, albo wybierzcie tą stronę, gdzie przeważa to doświadczenie, mądrość, wartości takie moralne, uczciwość. No, bo mamy tutaj jakieś, jakieś wartości, ewentualnie zaplanujcie coś, plany związane ze stabilizacją, z pewnością. Może powinniście też, no nie wiem, dokonać wyboru, dokonać wyboru, plany związane z... Czy jak powiem, że plany związane z małżeństwem, to wyjdzie dziwnie? Chociaż kwestie materialne, finansowe miały być, ale to się łączy troszeczkę z materialnymi. Może to ma wpływ. Może ktoś będzie planował y, jakiś stały związek, partnerstwo. No jeżeli tutaj będzie budowa, no to możecie chcieć razem budować coś y, fundamentalnego. Dom, zakładać rodzinę, być może małżeństwo, możliwe, kochani. Dobra. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, moi kochani. Jeszcze wiecie co? Jeszcze Wam, jeszcze Wam wezmę trzy karty spod spodu, dobra? Popatrzcie. Wychodzicie z tego poczucia braku. Wychodzicie z poczucia braku. E, wychodzicie na wyższy poziom i doznajecie takiego spokoju, takiego stanu błogosławieństwa. Jest wyższa mądrość, jest harmonia.
Zaufajcie też swojej intuicji. Zaufajcie swojej intuicji. I doceniajcie każdą najdrobniejszą chwilę, każdą najdrobniejszą chwilę, każdą najdrobniejszą rzecz w swoim życiu. To Wam też da poczucie radości, spokoju i harmonii i będzie przyciągać to, co dobre, to, co dobre do Waszego życia. Dobra, kochani, to już tyle. Trzymajcie się, buziaki. Pa!